Mamy drugi dzień zwiedzania Warszawy. Jesteśmy pod pomnikiem warszawskiej Syrenki. Widzimy w oddali Stadion Narodowy, który na pewno chcemy też zwiedzić.
W tym dniu będziemy zwiedzać z rana Centrum Nauki Kopernik, a po południu pójdziemy na właśnie stadion P G Narodowy.
Super. Warszawa rano. Dzisiaj mamy dużo lepszą pogodę. Przede wszystkim nie wieje tak wiatr. Jest zimno, ale jest słońce też.
Jesteśmy na Wybrzeżu Kościuszkowskim, na brzegu Wisły. Widzimy stadion i
A w oddali
warszawską Syrenkę. Drugą poszukamy na Starym Rynku.
To są dwie?
Tak?
No ja nawet nie wiedziałem.
Jeszcze dwie warszawskie syrenki? Symbol Warszawy znajdujący się w herbie.
Teraz zrobimy sobie spacer bulwarami Wisły. Stadion Narodowy.
Jesteśmy na ulicy Wybrzeże Kościuszkowskie. Był to dawny bulwar pomiędzy mostami Śląsko-Dąbrowskim i Poniatowskim. W osiemnastym i dziewiętnastym wieku było to miejsce składowania gruzu i śmieci, a także rozładunku piasku i innych towarów przewożonych Wisłą. Na początku dwudziestego wieku powstały tutaj bardzo liczne przystanie. Nazwa została nadana piętnastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku w setną rocznicę śmierci Tadeusza Kościuszki. I przy tej ulicy między innymi znajduje się pomnik warszawskiej Syrenki, będącej symbolem i herbem stolicy Polski oraz y, miejsce, gdzie się udajemy, czyli Centrum Nauki Kopernik.
Okej, dotarliśmy do Centrum Nauki Kopernik. Ale mamy jeszcze chwilkę czasu. Bilety mamy na jedenastą. Wejść możemy od dziesiątej trzydzieści.
trzydzieści.
A mamy godzinę dziesiątą. Także pół godziny jeszcze idziemy pospacerować. A później wrażenie z Centrum Nauki Kopernik. Tylko ciekawe, czy będzie można, czy będzie można tam kamerować.
Z eksperymentu.
No już widzimy.
Masz się pokochać zawsze
Restaurację Mateusza Gesslera?
Założę się, że to nie spadnie jak tak, jak rękę się stanowimy.
No.
Elektrownia Powiśle?
Czego to się
No bo Ziemia się kręci dookoła i to udowadnia nam, bo no będzie w ruchu cały czas i będzie dookoła przechodziło.
No? Strącała to wszystkie.
No.
Tak.
A tu strąciła kilka i przez cały dzień wszystko strąci.
Tak. Wiesz, będzie udowadnia, że my się kręcimy wokół własnej osi.
To jest
Nazywa się to wahadło Foucault. To pan Foucault, chyba Francuz.
No, a tam jak długo zniszczy.
Mhm. Tak?
Tak, nie, bo ja myślałam, że to jakaś
To jest dwieście rowerów, żebyś zobaczył, jak wyglądały. Ten jak wygląda śmiesznie, nie? Umiałbyś na takim jechać?
Ten, no nie.
Bicykl.
Jeździła po bilet.
Alicja takim różowym chciałabyś jeździć?
Ten mi się podoba.
No, o, o, o! I co teraz?
Z torebką.
Jak sarenka. Warszawska.
Uwaga, uwaga, Antoś.
Nie.
Dobra. Antek, ale byśmy mieli ten, nie? Widok.
Ej, ale to tak się...
No.
Ej, ale to tak lepiej.
Fajnie, nie? Chcesz Jeremi?
Lepiej się... Tak lepiej się jeździ.
Nie.
Ja nie jestem. Jakby się lepiej się... Y...
Spróbuj, można się tym przytrzymać.
Tak, świetnie.
Zobacz, ja jestem teraz. No. Zobacz, jak jesteśmy obrazem. No, a teraz takim obrazem.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
Od jednego mieszkańca. Niektóre zegary będą wtedy, więc chodzić do tyłu. Możesz porównać jednocześnie trzy kraje lub trzy kontynenty.
Europa. I co?
No i najwięcej jest chyba, nie wiem, w Bośni, tak? Masz tutaj. Ile masz zgonów, ile... O.
Kto ma najwięcej?
A, to jeszcze można do dołu.
No, możesz do domu, możesz zobaczyć Polskę. Chodź, zobaczymy Polskę.
Niemcy.
Niemcy chcesz zobaczyć? Zobacz, przyrost ujemny. Tak?
No.
Bo więcej osób u, z, nim, zmarło niż się urodziło. Zobacz w Polsce.
Polska. Zobaczmy, co w Polsce.
O, w Polsce też bliski zeru, tak? Bo zobacz, troszeczkę mniej się urodziło niż...
Na całym świecie jest prawie bliski zero.
No.
Wielka Brytania w Europie?
Nie, na całym świecie nie, koniec, bo możemy zobaczyć inny kontynent. Zobacz Afrykę. I zobacz na przykład Etiopię.
A mogę zobaczyć samą Afrykę?
Zobacz, jest na plus, tak?
Samą Afrykę?
Całą Afrykę. No masz tutaj cała Afryka i masz na plus.
Też, no widzę, widzę.
Chyba Azja będzie miała największą, nie?
Mhm.
A co?
No zobacz, no Azja ma największą liczbę ludności, tak? I zobacz, ile jest na przykład w Indiach. Tak? Zobacz.
Mała Alicja dobrze się bawiąca. Hmm? Tutaj ptaki.
Mhm. Fajnie, nie?
Jesteśmy już po zwiedzeniu Centrum Nauki Kopernika. Tutaj mamy pomnik Kopernika. Przyszliśmy na Krakowskie Przedmieście, Centrum Warszawy.
Malował, że można było jak z, z zdjęcia odtwarzać obrazy, znaczy budynki z takiego obrazu. Kanale chyba.
Tutaj widzę te pomniki, tutaj widzę te,
No. Tak. Widzisz, na podstawie, tak jak, jak ze zdjęcia dzisiaj współcześnie, tak z jego obrazów korzystano i odbudowywano to miejsce
tutaj, tutaj no, tak. A tutaj też były takie kreski.
Tu jest, tu jest Piłsudski po lewej i
pałacu. Tu jest Piłsudski i tam jest grób Nieznanego Żołnierza.
grób. To jak będziemy wracać. Pójdziemy.
Zobacz, jak tam grób Nieznanego Żołnierza. Widzisz?
O, akurat w remoncie jest chyba, nie?
Zamek Warszawy. Stąd chyba będzie też widać Stadion Narodowy, nie? Zobacz, zobacz, zobacz.
Nie.
Jest i Stadion Narodowy. Mamy Stadion Narodowy, tutaj mamy
Mury zburzone.
zamek, kolumna Zygmunta. Idziemy dalej. dwa tysiące dwudziesty pierwszy przypadał jubileusz pięćdziesięciolecia rozpoczęcia prac nad odbudową Zamku Królewskiego w Warszawie. Zamek był zniszczony całkowicie przez wojska niemieckie w czasie drugiej wojny światowej. Spacer ulicą Świętojańską. Restauracja Magdy Gessler.
Ale za to dziwne dania to.
A my już dzisiaj byliśmy koło restauracji Mateusza Gesslera, tak?
Tak.
Teraz jesteśmy... Gofry belgijskie, Antoś. Ale zamknięte.
Mm. No wow.
Zamknięty jest.
Co?
Sanktuarium Matki Bożej Łaskawej, patronki Warszawy.
I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, People, I can't stand them. They don't want me to change,
Ten pomnik, no tu z boku, tu bokiem będziemy szli. To będziemy wracać teraz.
Pomnik Małego Powstańca, pomnik znajdujący się przy ulicy Podwale u zbiegu z ulicą Wąski Dunaj przy zewnętrznym murze obrony Starego Miasta w Warszawie. Upamiętnia najmłodszych uczestników Powstania Warszawskiego.
Super. No niestety w powstaniu walczyły także dzieci.
To będę kierować.
Plac Piłsudskiego. Tam się odbywają najważniejsze wydarzenia państwowe.
No to to jest po, tutaj po drodze, nie? Dobra, to jest po drodze.
Zmiana warty jest jedenastego listopada. No takie najważniejsze wydarzenia. To ładnie wygląda.
Mhm. Bardzo ładny widok teraz na...
Panorama z tyłu pokazuje.
Stwierdziliśmy, że dzisiaj mamy bardzo ładną pogodę i zwiedzamy miasto. Zobaczymy, czy zdążymy jeszcze dzisiaj na Stadion Narodowy, jak nie, to następnego dnia. Dzisiaj wykorzystujemy dobrą pogodę. Wczoraj ta pogoda była nie za fajna. I na pewno nie by było tak przyjemnie jak dzisiaj. Chociaż co niektórych bolą nogi. No dobrze. No jesteśmy przy grobie nieznanego żołnierza.
Grób Nieznanego Żołnierza na placu Marszałka Józefa Piłsudskiego. Ideą tego warszawskiego grobu Nieznanego Żołnierza jest uczczenie pamięci poległych w walce o niepodległość.
Żołnierze na warcie.
Znaczy dziwne by było, jakby nas na piechotę gdzieś kierowało, gdzie ma pasów, nie?
Jak ci się podoba Warszawa, Jeremi?
Fajnie, bardzo ładna. E, wręcz przepiękna.
<laughs>
Tutaj <laughs> widzieliśmy, mamy grób nieznanego żołnierza. I teraz kierujemy się na obiadek do e, Kury Warzyw na ulicę Chmielną.
Tak. Na ulicy Chmielno.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy. Pod Pałacem Kultury i Nauki. Idziemy zobaczyć, czy się uda wjechać do góry.
Aż mi się w głowie kołuje. Patrzę tak w górę.
No.
No mi też.
<laughs> Nie?
Nie, mi nie.
Taras widokowy na trzydziestym piętrze.
To ja tak patrzę, że to mi się wydaje, jakby ten budynek jakby szedł.
Tak?
Monstrualny budynek.
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.